Nauczanie domowe. szesnastego czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział dziewiąty, wersety od szóstego do jedenastego. Bracia, kto skąpo sieje, ten skąpo i zbiera. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Każdy niech przeto postępuje tak, jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując i nie czując się przymuszonym, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. A Bóg może zlać na was całą obfitość łaski, tak, żebyś, tak, byście mając wszystkiego i zawsze pod dostatkiem, bogaci byli we wszystkie dobre uczynki według tego, co jest napisane. Rozproszył, dał ubogim, sprawiedliwość jego trwa na wieki. Ten zaś, który daje nasienie siewcy i chleb dostarczy ku pokrzepieniu, i ziarno rozmnoży i zwiększy plon waszej sprawiedliwości. Wzbogaceni we wszystko będziecie pełni wszelkiej prostoty, która składa przez nas dziękczynienie Bogu. Paweł, jak widzimy, nie boi się mówić o pieniądzach, co więcej o pieniądzach Kościoła. Oczywiście temat pieniędzy może być rozpatrywany w różnych aspektach. Można mówić o rozumieniu i traktowaniu pieniądza, można mówić o zarządzaniu i posiadaniu go, można mówić o ofiarowaniu i przyjmowaniu. I właśnie ta ostatnia tematyka jest tutaj przez Pawła podejmowana. W jaki sposób ja ofiaruję jakąś rzecz materialną, jakiś dar, z jakim nastawieniem. I to, na co zwraca uwagę apostoł narodów, to moje serce. Ja mam podejmować działania zgodne z tym, do czego jest przekonane moje serce. Przy czym Paweł wskazuje na dwa takie wektory. Nie żałując i nie czując się przymuszonym. To powinny być wyznaczniki naszej postawy, kiedy my coś ofiarujemy. Pierwsze, nie żałując. W momencie, kiedy my nie jesteśmy chętni do tego, żeby się dzielić, jakby szkoda nam tego, że będę musiał coś od siebie dać, że będę musiał z czegoś zrezygnować i tę ofiarę złożę, albo też przynoszę swój dar niechętnie, wówczas coś, co mogłoby mnie rozwinąć, coś, co mogłoby stać się Motorem mojego duchowego, osobowego wzrostu staje się zasklepieniem, staje się swego rodzaju przeszkodą do działania dalszego. No bo jeżeli ktoś z takim sercem i z takim, jak mówimy, wężem w kieszeni coś ma dać, to za chwilę będzie wypominał, za chwilę będzie wyrzucał. O, ja komuś tyle dałem, ja tej osobie tyle przecież poświęciłem, ja tak go wsparłem, a on... Rodzi się to właśnie z serca, które nie było gotowe podzielić się. Jaka ma być postawa? Ma to być serce, które jest świadome. Świadome najpierw tego, że kto skąpo sieje, też będzie skąpo zbierał. Nasza ofiarność jest rodzajem napędzania dobra. Nie tylko dla innych. To jest napędzanie dobra też dla siebie. Ja też rosnę tą hojnością, która coraz bardziej, coraz mocniej mnie przynagla do tego, aby realizować zamiar wsparcia drugiego człowieka, wsparcia dobrych dzieł, wsparcia wszystkiego, co wymaga właśnie takiego pięknego gestu z mojej strony. Druga cecha, o której mówi Paweł, chodzi o to, żeby nie czuć się przymuszonym. Niektórzy mówią, no wypada ofiarować coś, wypada coś dać księdzu, no wypada tak. Właściwie to nie jest coś, co wynika z takiego przekonania, że ja postanowiłem wesprzeć dobre dzieło, ja postanowiłem ofiarować coś komuś, ja postanowiłem podzielić się, tylko no jest mi tak niezręcznie, w związku z tym no coś dam. Widzimy więc, że to nie jest właściwa postawa. Postawą właściwą jest bezinteresowność. Jest takie podkreślanie w motywacjach, że to nie jest uzależnione od innych rzeczywistości. To jest spowodowane moją nieprzymuszoną wolą, moim pragnieniem tego, aby zrealizować Boże dzieła. I dlatego Paweł powie, radosnego dawcę Bóg miłuje. Tego, który przynosi dar z radością, tego, który chce to zrobić, tego, który coraz bardziej sam mobilizuje się do tego, żeby właśnie tak postąpić. Zatem to ofiarowanie, jak widzimy, ma swoje motywacje, które mogą być takie hamujące w rozwoju i takie, które powodują, że ja z radością coś robię i dzięki temu we mnie rodzi się ten owoc, owoc obfitości. I Paweł to podkreśla.
Bóg może zlać na was obfitość łaski, tak byście mieli wszystkiego pod dostatkiem. Zarówno tej materialnej rzeczywistości, którą się dzielisz, ponieważ Bóg da i nasienie dla siewcy, i chleb dla jedzącego, ale równocześnie Bóg właśnie da to pomnożenie dobra, tę życzliwość ludzką, to wzajemne wsparcie, tę wzajemną pomoc, to wzajemne zaufanie. I to jest pomnożone przez ofiarność, która ma właśnie te zdrowe motywacje, zdrowe korzenie i zdrowe pragnienia w moim sercu. Więc warto sobie zadać pytania, takie bardzo podstawowe. Ile ja ofiaruję? Jak bardzo mi zależy, żeby rozwijały się piękne dzieła? Kiedy wspieram ewangelizację, niesienie dobrej nowiny, głoszenie Bożej chwały? W jaki sposób to robię i z jakim nastawieniem? I wtedy dopiero będziemy mogli odpowiedzialnie mówić na temat pieniędzy Kościoła. No bo to są twoje pieniądze. Bo tobie dał Bóg do ręki. Na co je wydasz? Na co je ofiarujesz? Na co je przeznaczysz? To ty jesteś tym hojnym dawcą, którego Bóg pyta, no to w co teraz zainwestujemy? Powiedz mi, jakie masz serce do tej inwestycji? Jak bardzo ci zależy, żeby Królestwo Boże rosło w twoim środowisku? Ile zainwestujesz? Ile dasz? Bądź współpracownikiem, który radośnie i bezinteresownie niesie dobro, by ono zostało pomnożone przez Bożą łaskę.